Kongres Nowej Prawicy.
Mirosław Karczmarczyk, Nowa Prawica. Panie pośle, na początek szczery szacunek za to, że pan jako jeden tylko z trzech posłów sprzeciwił się owej osławionej ustawie o psychłużkach, przygotowanej jeszcze przez gabinet ministra Gowina. Natomiast teraz chcę pana prosić o opinię, ponieważ możemy sobie wyobrazić sytuację, w której napastnik, atakując ofiarę, powiedzmy w celu morderczym, wciąż może się obawiać tej ofiary, ponieważ ona ma prawo do obrony własnej i w obronie koniecznej nawet może zabić. Natomiast po schwytaniu taki napastnik, morderca jest już chroniony przez funkcjonariuszy i nic mu się nie może stać. Jest to pewna nieścisłość moim zdaniem. Natomiast czy pana zdaniem też bardziej humanitarnym jest to, że seryjni mordercy bądź zbrodniarze wojenni są utrzymywani na koszt społeczeństwa w więzieniach, że Andrzej Breivik, seryjny morderca, zabójca 77 osób, narzeka, że jest traktowany jak zwierzę w norweskim więzieniu, ponieważ ma PlayStation 2, a chciałby trójkę. Czy to jest na pewno lepsze od tego, że od eliminowania podobnych kanali ze społeczeństwa przez karę śmierci? Czy to jest bardziej humanitarne?
Pan tu poruszył wiele spraw, ale zacznę od końca: kara śmierci. Przede wszystkim wbrew nazwie kara śmierci nie jest karą. To jest eliminacja. Jest oczywiście pytanie, czy w warunkach pokojowych państwo, a kto to jest państwo? Państwo to jesteśmy my, w przypadku Polski to jest wspólnota wszystkich obywateli, ma prawo do zabijania. Ja twierdzę, że w warunkach pokojowych nikt nie ma prawa do zabijania, i dlatego jestem przeciwko karze śmierci. Tym bardziej, że powiem panu szczerze jeszcze, że o karze śmierci decydowaliby ludzie, a ludzie są zawsze omylni, jak pokazało doświadczenie. Dwa. Dlatego też trzeba oczywiście doprowadzać do sytuacji, żeby kary były sprawiedliwe, ale kara sama w sobie, sam pobyt w więzieniu to nie jest coś takiego, co by mnie satysfakcjonowało. Jeżeli mówimy o Mariuszu T., to ja zastanawiam się nad jedną rzeczą, dlaczego przez 25 lat nie prowadzono wobec niego terapii. Dlaczego terapię rozpoczęto dopiero na rok przed wyjściem. Dalej. My wszyscy jesteśmy państwem. My wszyscy jesteśmy państwem i dlatego my wszyscy zawieramy niejako ze sobą umowę i jeżeli ktoś dostanie 25 lat więzienia, czy w wyniku amnestii, czy nie, to zawsze w imieniu państwa, no to musimy tej umowy dotrzymać, jak to się kończy, musi wyjść. Co do Breivika jest trochę inna sytuacja, dlatego że ja to postulowałem w Polsce i to jest możliwe, że tam jest przepis, który mówi o tym, tylko że dotyczy on tych na przyszłość, w czasie, kiedy był orzekany wyrok w sprawie Breivika, że jeżeli Breivik tam po określonej ilości lat w więzieniu nie będzie zresocjalizowany, to wtedy będzie można go jeszcze zatrzymać w zakładzie psychiatrycznym. I to jest w prawie w prawie norweskim. Gdyby takie prawo na przykład dzisiaj w Polsce wprowadzić, to ono mogłoby obowiązywać tylko w stosunku do wyroków, które w przyszłości zapadną, a nie wyroków chociażby z 1989 roku. Tu chodzi, żeby pan, o te podstawowe kanony cywilizowanego prawa.